Cześć, ja jestem Izuś, a to jest 8. odcinek Izuś gra w Movie Star Planet. Przepraszam, że długo nie nagrywałam, ale mi się nie chciało. No ale za to się dużo działo na Movie Star Planet. Tak, dostałam VIP-a na miesiąc normalnego za 4 piątki w szkole, bo się szkoła pojawiła. Tak, głupie to. Czemu trzeba chodzić do szkoły? Nie lubię. Ale lubię biegać po <laughs> klasach. To jest fajne, to lubię w szkole. Tak, ja jestem Gigi, jestem Cela, nie wiem jak to się czyta. Tak, mam 19 level. Był booster i wbiliście mi tylko 10 tysięcy fame. Taka żenada. No nie, no, zawiodłam się na was. Kochani, myślałam, że mi chociaż troszeczkę pomożecie. No. No. Boże. Cały czas mi się to klika. No kurde, no. No nie chcę! No, podobno jest 5 kresek. Boże. Nie, nie przyjdę. Bo nagrywam na YouTubie, jakbyś nie wiedziała. Dobra. O nie, nagrywam minutę. No nie. Czemu tak długo? Jak to było? Tak. Chyba tak. No bo ja nie nagrywałam. Więc zapomniałam na serio. Tak. Tak, muszę wziąć sobie uśmiechniętą buźkę, bo jak nagrywam, to chyba nie jestem smutna, no. No, to by było dziwne, tak. Może wezmę sobie fioletowy, tak. Zwierzaka mi się nie chce. Ej, no, czemu ja nie mam tutaj czata? Ej, no. No kurde, kolejny raz wyłączyłam czat niechcący, Boże. No. A, jak widzicie, zmieniłam sobie tapetę na takiego słodkiego królisia. Tak, i tutaj sobie zmieniłam kolor. Dobra, to ja się lognę, dlatego, no bo tak nie można, no bo przecież nic nie widzę, kto mi coś pisze. A, i pozdrawiam Wisp 1, 2, 3, 4, 5, która dała mi 2 albo 3 pozdrowienia. Naprawdę dziękuję. Pozdrawiam ją. Tak, dobra, ja się lognę, dlatego, no bo tak nie można nagrywać, bo nic nie widzę, a ja lubię, jak ktoś mi przeczyta YouTube. Dobra, to widzimy się za minutkę. Jej, okej, jestem. Jest czat, tak. Włączyłam czat, niechcący. <clears throat> Tak. I właśnie przyjmuję wszystkich do znajomych. Tak, bo jestem VIP przez miesiąc, tak. Pozdrawiam Isiunia 2008. I pozdrawiam kogoś, kto napisze YouTube. Nikt będzie, tylko dwie osoby. Może.
O, też nagrywasz. Fajnie. I tak. O, i pozdrawiam Super Nemo 222. Może się nie kliknąć nie chce. Tak, to jej profil. <coughs> Jezu. <coughs> Pozdrawiam Lakinga 135. No nie, <coughs> Boże. Głos mi się zmienia. <laughs> Dobra, tak. Kupiłam sobie nowe buty. <laughs> No nikt nie lubi sobie YouTube. Dobra, kochani, to jest taki odcinek krótki będzie. Taki specjalnie dla wszystkich, ponieważ niektórzy mnie dręczyli, że kiedy nagrasz coś na YouTubie? Kiedy, kiedy, kiedy? Twoje filmiki są takie super, jej. Więc musiałam. O Boże! Kolejne pozdrowienie? O Boże. <laughs> Naprawdę ją dziękuję bardzo serdecznie ją pozdrawiam. Naprawdę pozdrawiam. Wisp 1, 2, 3, 4, 5. Pozdrawiam cię, pozdrawiam. Naprawdę bardzo dziękuję. Ja nie powiedziałam ja. Ale bardzo ci dziękuję. Przebiorę się. Naprawdę bardzo dziękuję. Nie wiedziałam, że ktoś mi pozdrowi nie da na odcinku. Nigdy takiej sytuacji nie miałam. Tak. No. I ktoś jeszcze napisze hej YouTube. Tak. To się tak mogę przebrać. Dawno się w to nie ubierałam. Tak, kochani, to będzie taki krótki odcinek dosyć. Ponieważ ja chcę wam tylko mówić, że Izuś wraca. Izuś będzie nagrywać. Może nagram dzisiaj dwa odcinki. To będzie taki krótki odcinek. Pozdrawiam Karolax przez 2X. Nie, nie 2X. X. Sorry, Jezu. Pozdrawiam Weryta 13579. No to chyba wszyscy. Tak. Wbiliście mi tylko 10 tysięcy fej mi brakuje. O, jeszcze trochę. <laughs> Dobra, miałam lekcję, wbiliście mi 4000. Tak, 4000, tak. Tak, przyjmuję wszystkich do znajomych. Tak. Mam już 712 znajomych, ponad 100 przyjęłam. <laughs> O Boże. O Jezu. Dobra, kochani, a ja będę się z wami żegnać, ponieważ to jest taki krótki, krótki, krótki. <laughs> Jezu, to jest taki krótki odcinek. Tylko żeby po prostu powiedzieć, że wracam, będę nagrywać. Tak. Postaram się nagrywać codziennie, ale raczej nie będę tego robić, ponieważ widzicie, 20:35. Dopiero zrobiłam lekcję. Tak. Dobrze. A tak. Jasne. Ale nie wiem, skąd wy mnie w ogóle widzicie tutaj, skąd wy mnie znacie. No nikt nie pisze się YouTube, no.
On tak pisze. A, Nytlew napisała hejute? Nytlew? Nytlew? Uuu. <laughs> Pierwszy raz ktoś znany napisał hej YouTube. <laughs> No. Pozdrawiam, Nytlew. <laughs> Pozdrawiam, naprawdę, nie wiedziałam, nie widziałam tego. Pozdrawiam Wyklena 9. Ale ona mnie znajomych nie ma. <clears throat> Nytlew napisała hej YouTube. <laughs> Nigdy tak nie było. Jej. O, prezencik, oje. O, moja ta czapeczka z listy życzeń. O, dziękuję ci. Przebiorę się. I pozdrawiam Aniak coś tam, coś tam. Zaraz podam jej nick. To znaczy login. A ja, te kotki pasują. Tak. Albo nie, potem się w to przebiorę. Najpierw ten. Ją pozdrowię. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tak. No i pozdrawiam właśnie Aniaks 3125. Boże. Tak, dziękuję ci. Tak sobie coś na następnym odcinku kupiłam, a może nagram zaraz kolejny odcinek. Ponieważ ten, no. Mogę nagrać. Dlatego, no bo przecież mam dużo czasu. Wczoraj grałam do 22. Tak. Właśnie będę się z wami żegnać, kochani. YouTube'a, tak? Już, już. I pozdrawiam Koralol 5225. Pozdrawiam. Już cię pozdrawiam. Jeśli chodzi o kanał. Boże. Tak. Boże, źle napisałam i mi zakrotkowało. Tak, i jeszcze wam chcę podziękować na koniec za 26 subskrypcji i 1140 wyświetleń na kanale. Zrobiłam nowy film pod tytułem Piosenki pasujące do użytkowników z MSP. Część pierwsza. I tyle. Tak. A, i zrobię intro właśnie. Tak. Właśnie, bo... Co? Tak, jasne. Tak. Tak, to moja siostra. Ale nieprawdziwa, taka na Mr. Planet. Dobra, ja się z wami żegnam. Naprawdę teraz przesadziłam z nagrywaniem. Miało być podobno 7 minut, a ten. No właśnie, a nagrywam 9, więc pozdrawiam wszystkich serdecznie razem z królikiem Wiktorii, kropkiem. <laughs> Nie, to nie jest królik Wiktorii. To po prostu Wiktoria ma królika. Ten. Nagram zaraz drugi odcinek, co się mam przejmować. Dobra.